Uroczysta msza w Sanktuarium Matki Bożej Jasnogórskiej na Bachledówce była początkiem dziewięciodniowej pielgrzymki do Częstochowy na Jasną Górę. Z Bachledówki wyruszy pierwsza grupa góralskiej pielgrzymki, do której kolejno będą dołączać grupa Nowy Targ, Orawa i Rabka.
W tym roku, jak już mówiłem, 35. raz pielgrzymujemy na Jasną Górę w roku szczególnym, roku miłosierdzia, wtedy kiedy także dziękujemy za 1050. rocznicę Chrztu Polski. Może troszeczkę inny termin, bo od 1 lipca z racji też tych wielkich wydarzeń, które odbywają się w naszym ojczyźnie, Polsce, wizyty papieża Franciszka. Dlatego my w tym roku idziemy wcześniej pod hasłem Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Pielgrzymi wierzą, że uczestnictwo w pieszej wędrówce na Jasną Górę ma wielką moc. Część z nich wyrusza, aby podziękować Bogu za dotychczasowe łaski. Są też żarliwe prośby o wstawiennictwo Matki Bożej w trudach i cierpieniu.
Tu na tą góralską, no to intencja jest taką najważniejszą moja, bo za udaną operację żony. No. A najważniejsze, że operacja się udała. No. A oprócz tego jeszcze modlę się też będę się modlił za wszystkich moich znajomych, za rodzinę.
To nie pierwsza pielgrzymka, w jakiej uczestniczył pan Tadeusz. Samotnie podjął wyprawę drogą świętego Jakuba w Hiszpanii.
Zszedłem z Saint-Jean-Pied-de-Port z Francji przez Pireneje, przez całą Hiszpanię do Santiago de Compostela. Jest tam sanktuarium świętego Jakuba, czyli ucznia apostoła starszego, to jest uczeń Chrystusa. Następnie jeszcze żem 3 dni szedł do Finisterre. Finisterre z łaciny to znaczy koniec ziemi, bo tam myśleli, że to już jest koniec ziemi, a to jest najdalej wysunięty przylądek Europy. No i tam tradycyjnie spaliłem swoje ubrania, które szedłem i obmyłem się w oceanie. No taka tradycja jest. No to było, szedłem 25 dni, tak dziennie się robiło 35 do 40 kilometrów. No wrażenia są niesamowite. Tydzień szedłem tak sam, a później po tygodniu spotkałem Polaka i kolegę, no i to już wtedy nam się tak raźniej szło. No ale przemyślenia są różne. Nie na darmo jest ten szlak nazwany drogą życia, bo to jest droga życia tak jak w życiu. I są chwile załamania, ale po tych chwilach zawsze przychodzi nadzieja, że będzie lepiej. Tak samo na tej drodze też szło się z bólem, bąble na nogach, ale człowiek sobie tak myślał, no jutro może będzie lepiej. No i tak rzeczywiście tak było.
O 10:00 w Ludźmierzu odbyła się kolejna msza dla drugiej grupy Nowy Targ. W swoim kazaniu ksiądz prałat Mieczysław Łukaszczyk mówił o trudzie i poświęceniu, jakie podejmują pielgrzymi.
Inicjatywa dobra powinna nas ciągle jakoś wchłaniać, jakoś wciągać, żebyśmy byli razem.
Oczywiście to jest trud, to jest poświęcenie, ale nie bójmy się trudu, poświęcenia dla czynienia dobra. Nie będzie dobra, jeśli nie będzie naszego zaangażowania, jeśli nie będzie naszego poświęcenia, naszego trudu. Żeby dojść na Jasną Górę, to trzeba się napocić, to trzeba się namęczyć, to trzeba nie wiele rzeczy przeżyć, ale to jest właśnie wyrzeczenie, to jest to szczęście, to jest to właśnie zadowolenie. Byłem, przeszedłem, jestem.
Uczestnicy pielgrzymki mówią o prawdziwej przemianie, która dokonała się w nich po dotarciu na Jasną Górę.
Bardzo jestem szczęśliwa, emocje są bardzo ogromne. Po raz pierwszy to łzy, bo ludzie pozdrawiali, prosili o modlitwę. No, za każdym razem, za każdym razem. A kiedy się wchodzi na Jasną Górę, to jest przeżycie, którego nie można opisać, nie można wypowiedzieć słowami. Tak piękne, tak bardzo wielkie emocje. Bardzo, bardzo. No i wszystkie tam są obolałe nogi i to, ale jak się idzie, mówi się: Panie Jezu, nie będę narzekać, idę, idę dalej, idziemy dalej.
Ksiądz Dariusz Guziak jako młody chłopak uczestniczył regularnie w pielgrzymce na Jasną Górę. Po 22 latach przerwy postanowił znów przejść pieszo tę trasę.
Przez ostatni czas pracuję w Niemczech, w Kolegium Borromeum, seminarium duchowne, blisko Szwajcarii, blisko Francji. Postanowiłem w tym roku wybrać się na pielgrzymkę góralską, ponieważ Matka Boża jest jak magnes dla nas, takie swoiste przyciąganie. I ta pielgrzymka zawsze dodawała mi sił, zawsze było jakieś nowe otwarcie, jakieś nowe zaangażowanie, nowe wyzwania. Być może, że także teraz w ojczyźnie będą przede mną też nowe wyzwania. W związku z tym idę na Jasną Górę, niosąc Matce Bożej wraz z pielgrzymami to wszystkie radości, ale także smutki, wszystko to, co widziałem w Kościele i w Polsce, i na Zachodzie, właśnie radosnego, ale także bolesnego, niosę właśnie Matce Bożej, ufając, że tam na Jasnej Górze, gdzie jest miejsce, które nazywamy Kaną, polską Kaną Galilejską, dokonuje się przemiana tego, co jest właśnie jakoś trudne, co jest ciężkie, przemienia się w radość, przemienia się dzięki wierze, przemienia się w coś, co jest dobrem, do którego ciągle można dążyć, za którym można podążać.